Yo, siemano. Bęg i kolejna wyprawa. E, od dość jakiegoś czasu zapowiadana. Główny szlak sudecki, co prawda nie w całości. Startujemy z Piechowic. Teraz lecimy na Wielkiego Szyszaka. Mam nadzieję, że się uda wjechać. <laughs> Musi, kurwa. No i także co? I lecimy. Sobota, niedziela w opór, no w sobotę w opór. No ale wyjdzie jak wyjdzie, co nie? Także nie ma co się spinać. No i co? I lecę na sakwach, czyli jakieś trzynaście kilo bikepackingu mam. To dość dużo, nie? Nie jestem przygotowany no, na takie wyprawy, żeby gonić na bikepackingu. Przejechać spoko, ale żeby nie gonić, nie? O kurwa. Trzymam telefon i zaczyna się fajowo. No dobra, to co? Widzimy się już chyba na Szyszaku. Mam jakieś siedem kilometrów i osiemset metrów w górę. Także niedużo, nie? Powinniśmy to zrobić w pięć godzin. <laughs> Nie, nie, no, żarty. Dobra, to le- no to co? Jakieś kurwa osiem kilometrów za mną. I co? Jak to zawsze, nie? Droga prowadziła trochę inaczej, bo tam gdzie chcę wbić na Szyszaka, nie da się rowerem wjechać. Wszystko trzeba wypychać. W sumie można, jakby się nie było o, z takim osprzętem, nie? To jeszcze dałoby rady wjechać, no ale tak muszę wypychać, więc wątpię, żebym dzisiaj wjechał na niego, bo większość jest wypychu jak wjazdu teraz, jelo, nie? A jeszcze jestem, kurde, w Narodowym Parku i raczej bym się wolał gdzieś wydostać na bardziej, no, najlepsze miejsce, bo tutaj słabo z biwakiem, nie? Bo jeszcze jestem w ostoi dzikich zwierząt, tam ssaków, o, wilków i rysi, kurwa mać, nie? <laughs> A jestem chuj wie gdzie. O kurwa, dobra, nie krzyczę, bo nie mogę, zaraz mnie coś wpierdoli tutaj jeszcze. Dobra, cisnę dalej, nie? Także nie wiem, może dzisiaj będę na Szyszaku, może nie, bo z tego co widać, to raczej taką drogą już będę, kurwa, szedł, także. A my stamtąd przyszliśmy. <laughs> Siemano. A fajna droga, szkoda tylko, że nie cały czas. Zaraz cholerne skałki się zaczną i dalej będę musiał rower wypychać. Jeszcze dwa kilometry, dwa dwieście na Wielkiego Szyszaka. Z tego co widzę, deszcz zaczyna kropić. Chyba zaraz będę musiał rozbijać biwak i spać gdzieś tutaj. Elo. Jo. Obóz rozbity.
Także coś tylko zjeść, Jaya zakręcić, zapalić spa. A tam za chmurami wielki szyszak. W sumie w chmurach. tysiąc dwieście dwadzieścia metrów nad poziomem morza my się znajdujemy i jeszcze trzysta do góry jest na szyszaka. Także spoko. No, także spoko. Jutro wbijamy na niego, powinniśmy go zdobyć bez większego problemu. O, tutaj ścieżka. Wszystko wypych. Nie ma lekko. Nie ma lekko. Zjazd taki sam raczej będzie, że będzie ciężko zjechać. Jo, tysiąc trzysta osiemdziesiąt metrów. Obniżenie pod Śmielcem jakieś. Wie. Tutaj mamy szyszkę. Wielką szyszkę. Nie wbijam się tam. To jest... Nie da rady. Po tych kamieniach z rowerem, z bikepackingiem nie ma nawet takiej kurde opcji, nie? Ogólnie rowerem da się, ale nie, nie tak jak ja jestem przygotowany. Ogólnie muszę gdzieś zjechać w dół zaraz czy coś, zjeść śniadanie i przerobić trasę, bo tak jak ja jestem załadowany, to nie jestem w stanie jechać tego główny szlak Beskidzki, sudecki, nie? Czerwonym tym szlakiem sudeckim. Nie da rady, nie? Po prostu bym cały czas rower wypychał i ewentualnie tylko zjazdy, a to jest bez sensu. Zero przyjemności, nie? To dobra, cisnę dalej. No, a tak poza tym to znajdujemy się na drodze przyjaźni polsko-czeskiej. Troszkę piasku było jakiegoś. Spoko. Tu zaś kamienie. No nic, jedziemy. Jo, tak szczerze, to jest popierdolone to, co ja robię. Patrzcie się. No to wypych, kurwa, nie? A, bęk, nie? Małe coś tam i wielki szyszak. A teraz ciśniemy na małą szyszkę. <laughs> Dobra, kurwa, bo nie mam czasu.
Tam za tamtej góry przyjechaliśmy, to wielki szyszak. Kurwa mordy, ale wałek, nie? Olej mi wyjebało z amortyzatora. Przeczyściłem go, to teraz tak nie widać. Ale jest kurwa lipa, nie? A! No i koniec, po imprezie, nie? Po imprezie. Fajnie było chociaż jedną nockę walnąć, pośmigać trochę po górach. No ale nie będę ryzykował nigdzie dalej jechać, bo rozpierdolę rower, nie? To jest bez sensu. Fucking, nie? No chuj. Tak to bywa niekiedy w tych przygodach, w tym wszystkim. Zawiedzie coś i mimo chęci wszystkiego nie da się, nie? Ale i tak jest pięknie, fajnie, fajnie było tu przyjechać i na pewno, ha kurwa, jeszcze nie raz tutaj będę, nie? Jeszcze nie raz człowiek tutaj pośmiga. Przygotuje się bardziej, na pewno, na czerwony szlak sudecki, inny bikepacking. Strasznie dużo wypychu, nie? Ciężko jest go jechać tak rowerem. Ale damy radę, dam radę, spoko. Nic, palę kiepa, wpierdalam czekolady. <laughs> No, słodę wszystkiego, jelo, nie? To żeśmy się kurwa... Także jazdę raczej będziemy kończyć. Dojeżdżamy, dojedziemy do Karpacza. Karpacz, Jelenia Góra. I wracamy na chatę. No nic, szkoda trochę. Ale najwidoczniej tak być musiało. Tam o, o, tam jest ten wulkan, na którym część osób była z rajdu kaczawskiego. No, a my teraz, ja raczej, a nie widać tutaj, jestem na przełęczy pod Smogiernikiem czy czymś takim. Tam jest wodospad. Ten, zaraz może się pokażę.
Chcieliśmy tamtędy cisnąć na Śnieżkę. No ale nic, okazało się inaczej, że amortyzator nie dał rady, kurwa, nie? Wyjebało mi olej. To już chyba trzeci raz mówię. Patrzcie, wszędzie wszystko olej wypływa. To jest tragedia, nie? Kurde. Jo, dobra, jesteśmy w Karpaczu i co? Kończymy tutaj tą przygodę, która miała być inna, dłuższa. Stało się jak się stało. Nie mamy na to wpływu. Nic. Jedziemy. Jadę na Jelenią Górę teraz. I do domu. Trzeba naprawić maszynę i tu wrócić, nie? Bo jest ciekawie i na pewno nie jest takim ładunkiem, nie? Na lekko już. No nic, to trzymajcie się. A, no i co, jesteśmy w Karpaczu i kończymy tutaj tą imprezę. Mieliśmy dojechać aż do Bystrzycy Kłodzkiej albo i dalej. Głównym szlakiem sudeckim. Jak się okazało, <laughs> amortyzator nie dał rady, nie? Jak z jednej, tak z drugiej nogoleni wyciekł olej. Nie wiem, o co tu chodzi. No nic, nie? No tyle. Na pewno trzeba będzie tutaj jeszcze wrócić. I yo!